Witajcie znów na moim kanale Natalia Lolo. Pokażę Wam dzisiaj mojego nowego konia razem z jego zestawem. Ok, zaczynam. To jest mój nowiutki konik. Kolekta. To on się nazywa Solo. Jest rasy fiord. To ogier. Nie ma podków, ale chyba mu domaluję farbką. Taką jak zwykle fiordy mają taką grzywkę, taki pas, że do ogona sięga. Jest taki piękny. Mm, jestem słodki. Taki słodziutki jestem. Niu, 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 niu. Ja go bardzo kocham. No, jak zwykle się najnowsze konie zawsze kocham. No, ale on nie jest aż taki nowszy, bo kupiłam go wczoraj. No, wczoraj. Jest bardzo piękny. Tutaj ma taką grzywkę, jeszcze na oczko mu idzie, ma kantarek na pyszczku, ma chrapki, ustka. I to jest jego derka. Nałożę wam. Pokażę. Czekajcie za chwilkę, wam pokażę tą derkę, jak jest założona i jest na guzika. Już wam pokazuję. Przepraszam was, no ale nie da rady jedną ręką. Okay. Tak wygląda Solo w mojej derce kochanej. O, tak pięknie wygląda. Solo ma napisane jego imię, serduszka ma. Tam ma guzik, pas pod spodem i tutaj takie coś. Trochę mu odstaje od ciała, ale okej. Tutaj jeszcze ma swoje owiki. Takie piękne. Tutaj się tak na kopyta zakłada. I jeszcze o głowie żyłki, trochę jego nie widać. A tutaj jest nachrapnik, tutaj jest na głowie i yy, wodze. Są bardzo, bardzo fajne. O, tutaj. Ok. No, to jest mój koń, a to jest stado. Do zobaczenia. A ten film przeznaczam dla Karoliny Forgiel. Jak chcę, żebym jej zrobiła taką derkę i żebym przyniosła tego konia do klasy jutro, to znaczy w środę, to może pisać w komentarzach. Nara!